Witam w materiale poświęconym temu, jak nagrywać streamy. Jeżeli odpalicie OBS-a, to należy się upewnić, że w źródłach wideo jest video capture ekranu. Można tutaj wybrać, który ekran ma być capturowany. Jak widać, wszystko działa ok. Mój cały ekran jest nagrywany. Dodatkowo warto się upewnić, że nagrywane będzie też audio. Tutaj powinno być zielone i powinno się ruszać, jak się mówi. Kiedy setup jest poprawny, wystarczy kliknąć Start Recording, a następnie, kiedy nagranie zostanie zakończone, kliknąć Stop Recording. Nagranie znajdzie się w katalogu. Żeby szybko do niego przejść, wystarczy kliknąć File, Show Recordings. A to by było na tyle, jeśli chodzi o najprostsze funkcje OBS-a. Jak widać, nie jest to bardzo skomplikowane. Po nagraniu wszystkich materiałów trzeba by to w czymś zmontować. Dla użytku niekomercyjnego dostępny jest dość rozbudowany program DaVinci Resolve, w którym będzie można taki filmik poskładać. W DaVinci Resolve należy stworzyć nowy projekt. Następnie można przyciągnąć filmiki z OBS-a do tego projektu. A tutaj są filmiki, które nagrałem. Okay, nie podobał mu się frame, to nie ma znaczenia. W OBS-ie trochę dziwne jest to, że zaczyna się na pierwszej godzinie timeline, ale jest to zupełnie normalne. To jest po prostu konwencja, której używa OBS. Przeciągając filmiki, można je tutaj zimportować. I potem można wejść tutaj do trybu edycji, jeśli chcemy coś sobie przyciąć. Tutaj jest taki żyletka, którą można poucinać sobie kawałki filmów. Tutaj w tym trybie składania również można trochę przyciąć filmiki, jeśli wystarczy nam przyciąć trochę z przodu, albo tu jest trochę uciążliwe to przesuwanie, albo z tyłu nagrania. Można też dodawać różne efekty przejść.
No, to zadziałało. Można dawać przejścia. A można też właśnie pociąć audio i tak dalej. Można dorzucać jakieś splash screeny. Generalnie wszystkie te opcje są dość przydatne w różnych sytuacjach. Jest to dość rozbudowany program, ale do najprostszego montażu nie trzeba się bardzo w niego zagłębiać. Po skończeniu montażu, kiedy w preview filmik wydaje się OK, można korzystać z opcji export, tutaj klikając rakietkę. Należy dodać to do kolejki renderowania, wybrać katalog i kliknąć Render All. Rendering filmu chwilę zajmuje. Po zakończeniu renderingu mamy gotowy plik, który można będzie wrzucić na przykład na YouTube. Będąc na YouTubie, tutaj w zakładce można wybrać sobie konto. Nie trzeba wrzucać na swoje konto domyślne. Można utworzyć nowy kanał, natomiast to będzie wymagać pewnej weryfikacji przez YouTube'a. Ja tutaj mam jakiś taki kanał, na który wrzucałem sobie parę losowych filmików, więc użyję tego kanału. Należy tutaj wziąć Create, Upload Video i wrzucić ten pliczek, który mamy. Należy tutaj dodać nazwę, można ustawić opis, można ustawić thumbnail i tym podobne rzeczy. Istotną informacją będzie zaraz publiczność tego filmu. Na razie ustawię go jako private, tylko po to, żeby móc przetestować, czy wszystko wrzuciło się poprawnie. Nagranie filmiku, wrzucenie filmiku może chwilę zająć, w zależności od długości filmu. Po zakończeniu nagrywania, wrzuceniu tego filmu na YouTube pojawi się też przetwarzanie po stronie YouTube'a. Należy odczekać jeszcze trochę czasu, bo jak YouTube skończy filmik mielić, będzie on dostępny pod linkiem, który tutaj się pojawia jako video link. I jeśli widoczność będzie ustawiona na publiczny bądź unlisted, każdy, kto dostanie tego linka będzie mógł obejrzeć filmik. Jeżeli będzie to prywatne, to tylko osoby, których konta są dodane jako osoby, które mogą aktualnie pracować nad tym filmikiem, będą mogły go obejrzeć. A jak już poczekałem, to mój filmik się wrzucił i mogę go sobie oglądać na YouTubie.